Witajcie serdecznie. Mam złą wiadomość. Otóż wracają gnioty. Będę dodawał filmy w każdą niedzielę. Tym razem rano, a nie wieczorem jak poprzednio. No i ja od razu znikam, żebyście nie musieli gapić się na moją twarz. Zobaczcie sobie, jak to tutaj wygląda. Nie dodawałem filmów przez ostatnie ponad 2 miesiące. A co się działo? W sumie dużo i niedużo, bo na początku zaczęła się pora deszczowa. Praktycznie przez 3 tygodnie padało bez przerwy. Także nie było nawet możliwości, żeby coś nagrać. A ja szczerze mówiąc nie potrafię tak siąść przed kamerą i gadać o wszystkim i niczym. Gdzie teraz jestem i co robię, to nagram wam w kolejnym filmie. To będzie taki gniot wstępny, żeby pokazać, że jestem i żyję, bo ktoś tam ostatnio w komentarzach pisał, że dawno nie dodawałem filmów i co ze mną. Także wszystko jest w porządku, nic mi się nie stało. A zanim przeniesiemy się do jaskini nietoperzy, to powiem wam chociaż, gdzie jestem. Wyspa nazywa się Samal. Jest to zupełnie inna część wyspy Mindanao, bardziej południowa, południowo-wschodnia. Jest to taka mała wyspa, jest tu parę fajnych rzeczy do obejrzenia. Zaraz właśnie pokażę wam jaskinię nietoperzy. Tam w oddali, nie wiem czy będzie widać to na filmie, są takie domki na wodzie. Zobaczycie to też z drona. A pod wodą można zobaczyć największy na świecie gatunek małży. Nie wiem jak wam, ale mi małże kojarzą się raczej z czymś małym, z jakimiś przegrzebkami, mulami, ostrygami. A ten gatunek, który można tutaj zobaczyć i oczywiście nie tylko tutaj, osiąga rozmiar do 1,5 metra i wagę do 320 kg, także są całkiem spore. Tam, poza tym, że pada, znajduje się wyspa Mindanao, a na niej miasto Davao, liczące sobie około 2 milionów mieszkańców. A tam w oddali, oczywiście teraz tego nie widać, bo jest słaba pogoda, znajduje się najwyższa góra Filipin, Mount Apo, która ma prawie 3000 metrów.
A teraz przenosimy się parę godzin wstecz. Jest godzina 13. A ja jestem w sanktuarium nietoperzy. Bilet wstępu kosztuje tutaj 120 peso, czyli niecałe 8 zł. A tutaj już jaskinia. Nie można oczywiście wejść do środka. Jest tutaj ogrodzenie. No i przed chwilą tutaj przyszedłem. Myślałem, że to wszystko, ale okazało się, że jeszcze tam na górze jest taka ścieżka. No i pewnie słabo widzicie stąd te nietoperze. Moja kamera nie ma przybliżenia. No ale zaraz pójdę tam do góry. No i myślę, że stamtąd będzie je widać trochę lepiej. Tutaj taka tablica z informacjami na temat tego miejsca. Nazywa się ono Monfort Bat Sanctuary. Ma 247 stóp długości, czyli jakieś 75 metrów. No i to miejsce zapisane jest w Księdze Rekordów Guinnessa za największe skupisko nietoperzy. Nietoperzy owocowych, nietoperzy owocożernych. No i niestety to wszystkie informacje, jakie można wyczytać z tej tablicy. Bardzo czegoś takiego nie lubię. Wstęp tutaj kosztuje 120 peso, więc jak na ceny na Filipinach nie jest to tak tanio. A nie potrafią postawić tutaj jakiejś porządnej tablicy z informacjami, ale na szczęście wygooglowałem sobie. Informacje o tym miejscu są na Wikipedii i powiem wam, że rozwaliło mi to głowę, jak przeczytałem, ile w tym miejscu jest tych nietoperzy. Teraz możecie obstawiać, ile nietoperzy może zmieścić się w takiej jednej jaskini. Tutaj spójrzcie, pierwszy taki komin. Obawiam się, że na filmie będzie to słabo widać, bo tam w środku jest bardzo ciemno. No i jak mówiłem wcześniej, moja kamera nie ma żadnego przybliżenia. No ale przejdźmy tam dalej. Może będzie widać to trochę lepiej. A ile jest tutaj tych nietoperzy, to powiem wam już zaraz. Możecie obstawiać. Ja myślałem, że będzie to może parę tysięcy, góra kilkadziesiąt tysięcy.
Tutaj jest taki większy otwór, ale niestety ogrodzenie jest daleko od niego, więc nie mogę tego dobrze uchwycić. A tutaj trzeci otwór. Już wam pokazuję, jak to wygląda. Tutaj może będzie coś lepiej widać, bo jest więcej światła. No i tutaj taki ostatni komin, otwór, czwarty. Jest bardzo malutki. No i to tyle, co można tutaj zobaczyć. A teraz rozwiązanie zagadki. Ile nietoperzy może mieszkać w takiej 75-metrowej jaskini? Uwaga, uwaga. 2 300 000 nietoperzy. Nie wiem, zdziwiło mnie to bardzo. Tak jak mówiłem, spodziewałem się góra kilkudziesięciu tysięcy. No jeszcze wcześniej, jak zobaczyłem tę jaskinię po raz pierwszy, to pomyślałem sobie, jak one wszystkie znajdują tutaj pokarm, skoro jest ich tutaj tak dużo. No i poczytałem sobie trochę na Wikipedii. Kolejna rzecz, która mnie zdziwiła, to taki nietoperz jest w stanie oddalić się o 50 km od tej jaskini w poszukiwaniu pożywienia. No i jak sama nazwa wskazuje, nietoperze owocożerne, czyli odżywiają się one owocami i nektarem. Trzeba jeszcze wspomnieć, że nietoperze są jedzone w różnych zakątkach świata przez ludzi, w tym też na Filipinach. I z racji na swój większy rozmiar częściej jedzone są nietoperze owocożerne. Szkoda, że jestem tutaj tak wcześnie, bo te nietoperze prowadzą nocny tryb życia i chwilę po zachodzie słońca, około godziny 18, wszystkie jednocześnie wylatują z jaskini. Także musi to robić ogromne wrażenie. Przed chwilą widziałem tutaj takiego bardzo dużego jaszczura. Nie wiem dokładnie, co to było, nie będę wymyślał. Przed chwilą przeczytałem, że te nietoperze są pokarmem dla kruków, co bardzo mnie zdziwiło, szczurów, pytonów, no i właśnie dla lizardów, czyli są to jakieś jaszczury. A może tutaj będzie je lepiej widać, bo są teraz oświetlone przez słońce.
No i co mogę wam jeszcze powiedzieć, to panuje tutaj specyficzny zapach, a raczej smród. Nawet nie wiem, do czego mógłbym go porównać. Cały czas nie mogę uwierzyć w te 2 300 000 nietoperzy w tej jaskini, w tej malutkiej 75-metrowej jaskini. I jak one są w stanie tutaj znaleźć sobie w okolicy pokarm. Także to będzie na tyle. Fajne miejsce. Jak chcecie sobie coś więcej poczytać, to możecie znaleźć informacje między innymi na Wikipedii. Wygooglujcie sobie po prostu Monfort Bat Sanctuary. No i jeśli Was to ciekawi, to możecie sobie właśnie coś o tym miejscu poczytać.